To dobra wiadomość, na którą czekali przede wszystkim świdniczanie, ale i nie tylko.
Podpisana została umowa z wykonawcą na tak zwaną małą obwodnicę Świdnicy, łączącą dwie drogi i dwa węzły takie strategiczne, tutaj za Słotwiną i wylot na Strzegom. Jest to niezwykle ważne, ponieważ od dawna ogłaszaliśmy w punktach wręcz konieczność zrobienia tejże obwodnicy i w ogóle rozwiązań komunikacyjnych wokół miasta. Jedno, o którym bardzo często słyszymy, to jest łącznik do autostrady A4, który w tym roku już będzie użytkowany przez kierowców, ale oczywiście ten łącznik może być efektywnie wykorzystywany, jeżeli właśnie połączymy drogę krajową, ten kierunek z Wałbrzycha właśnie do łącznika i później dalej do autostrady.
Takie rozwiązanie to szansa na wyprowadzenie sporej części ruchu tranzytowego dotąd przebiegającego przez środek miasta. To również dobra okazja do prowadzenia rozmów na temat południowej obwodnicy, której budowa z powodu budżetowych cięć nie została uwzględniona w najbliższych latach. Mała obwodnica Świdnicy ma charakteryzować się wysoką jakością wykonania.
Droga ma być z drogą bardzo dobrej jakości, czyli w obu kierunkach po dwa pasy 8-metrowe z bezkolizyjnym przejściem dla dróg obsługowych, czyli tak popularnie mówiąc dla rolników, z dwoma właśnie takimi wpięciami.
Realizacja budowy zajmie 2 lata od podpisania umowy, a więc potrwa do lipca 2013 roku. Wykonawcą jest konsorcjum firm, których liderem jest Przedsiębiorstwo Robót Drogowych i Mostowych SA z Kędzierzyna-Koźla.